Pulcinella di mare, tutti frutti Machiavelli, penne, carbonara, pappardelle, bolognese, macaroni, tutti frutti Machiavelli. Przepraszam, Krzysztof Tarasiuk, witam serdecznie w Szeriwanie. Dziś przygotuję pastę. Zacząłem po włosku, ponieważ pasta jest właściwie pomysłem moich przyjaciół ze Szczecina, Dara i Dany, którzy jakiś czas byli we Włoszech. Bardzo krótka, szybka pasta, którą przygotujemy z sera podpuszczkowego, sera żółtego. Potrzebujemy odrobinę oczywiście jogurtu naturalnego lub śmietany, dwie łyżki majonezu, czosnek, czarne oliwki, sól, pieprz, chlebek. Zaczynamy. Serek możemy pokroić na mniejsze porcje i należy go zetrzeć na tarce, ale o mniejszych oczkach. Azzurro, il pomeriggio troppo azzurro e lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. Allora io quasi quasi prendo treno e vengo, vengo da te. Ma il treno dei desideri nei miei pensieri l'incontrario va. No i proszę, jedna piosenka i serek starkowany. Przekładamy ser. A taki ser to deser. Drodzy Państwo, kto zjada żółte sery, ma nienaganne maniery. Dodajemy łyżeczkę, a nawet dwie jogurtu, majonezu, również dwie łyżeczki. I bardzo ważna sprawa, trzeba przygotować czosneczek. Przygotujemy z dwóch ząbków. Jako że jest to potrawa włoska, a przynajmniej taką wydaje mi się, kolejna pieśń, tym razem z Sycylii. Ciao, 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 Siciliano. Ciao, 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 girli mondo a cerchi la fortuna. Ciao, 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 Siciliano. Ovunque tu andrai, lo solo troverai. I po słowie troverai, proszę bardzo, mamy czosneczek, ciach, ciach, ciach. Dodajemy do pasty.
Pasta, pasta. Odrobina soli, czarnego pieprzu. Teraz należy wszystkie składniki połączyć. Jest to świetna pasta, która nadaje się może nie do porannego spożycia, ale popołudniowo-wieczornego, gdyż, jak zauważyliście, zawiera w sobie czosnek. A człowiek po spożyciu czosnku zieje ogniem jak smok wawelski. I dlatego tę pastę proponuję zjeść taką popołudniową porą ze świeżą bagietką lub chlebkiem. Przełożymy ją teraz do małej miseczki, żebyście zobaczyli, jak pięknie się prezentuje. Wszystko to kwestia tak naprawdę dobrego, dobrej jakości sera żółtego. Możemy ją ozdobić natką pietruszki. Dodajemy oczywiście oliweczki. Mogą być cztery, jak trzech muszkieterów i D'Artagnan. Proszę bardzo, za chwilę zaprezentujemy ją na chlebku. Zobaczycie, jak pięknie wygląda. Molto grazie, grazie mille. Dzisiaj z wami był Cristoforo Tarasiuk ze Szczecina i przygotował włoską pastę z żółtego sera. Arrivederci.